Cześć, ja jestem Mervo, witam was w kolejnym filmie i tak ostatnio zastanawiałem się, w co by tutaj sobie zagrać w CSGO. Przeglądałem różne tryby, różne możliwości i natrafiłem na kurs szkoleniowy. Słuchajcie, nie pamiętam, czy kiedykolwiek to przechodziłem. Jeśli tak, to było to wiele lat temu i nic nie będę kojarzył, co tam trzeba robić. Jestem też ciekaw, czy ktokolwiek z was ten tryb przechodził, ten kurs szkoleniowy, także dzisiaj sobie w to zagramy i sprawdzimy, czego można się tak naprawdę nauczyć na początku CS-a, co nam ta gra poleca jako jakieś takie ważne elementy, na które trzeba zwrócić uwagę. Wchodzę w kurs szkoleniowy i rozpoczynamy trening.
Listen up. Thanks for coming out to the Geotest Center today. I'm sure these tests will be beneath a man of your stature, but a quick refresher course is always good, and HQ likes to see every new recruit run through these tests at least once.
Oj, widzę, że będzie po angielsku. Czuję się na jakimś takim singlu CS-a, w jakimś takim, wiecie, RPG.
So now let's get started. Pick up that weapon and unload the clip into the target.
Okej, mówi, żebym podniósł broń. Przeładował magazynek.
Observe your bullet spread and weapon kick during firing.
Powiedzieli, że broń ma duży odrzut i kopie w czasie strzelania.
Way to hit the giant wood target. You just saved democracy.
Wywaliliśmy cały magazynek. Trochę mi szkoda, że to jest po angielsku, słuchajcie.
Yeah, I know, I know.
Czy ja to jakoś mogę pogłośnić?
We all had to complete these tests.
Może byłoby lepiej.
Nice job, though. Put your weapon back on the table when you're done.
Który to może być...
Now we need to do some target identification. We have good guys and we have bad guys. We need you to shoot the bad guys.
Nie da się pogłośnić, bo będzie moje strzelanie od razu głośniej.
And just to prove you were paying attention, pick up the weapon and shoot 5 bad guys for me.
Mam zabić 5 złych ludzi teraz. Tak mi powiedzieli, że są dobrzy ludzie i są źli.
That was a friendly.
To był przyjaciel, źle zrobiłem. To jest wróg. Zabijamy terrorystę. Trzeci. Czwarty. Piąty! Trafiłem! Zabiliśmy 5 wrogów!
Nice work with those wooden terrorists. For this next test, we need you to hit that target. Fire in short, controlled bursts.
Teraz muszę to zrobić w szybkich, kontrolowanych burstach na czas. Podnosimy jeszcze raz nasze MP7. Jazda. A, w to mam strzelać.
High-caliber firearms can penetrate materials.
<laughs> Udało się. Ja myślałem, że znowu się będą wychylać terroryści ze wszystkich stron.
Hit the target through that piece of wood.
W ten sposób. Co teraz? A, teraz...
Nicely done.
Dobra, teraz robiliśmy to samo.
You can experiment in the field.
Teraz się dowiadywałem o tym, że możemy przeskanować drewnianą ścianę w CSGO.
Find out what weapon can penetrate what material at different distances.
Wow. <laughs>
Here's an example of something you cannot shoot through. But let's still hit that target.
A przez metal nie możemy strzelać. Ale można kucnąć.
As an added bonus, Kneeling will also be very nice.
Ale jestem dobry, słuchajcie, w tego CS-a.
Now let's get you out into the sunlight and shoot some wood up ahead.
Dowiedzieliśmy się teraz, że przez metalową ścianę nie można strzelać, ale można kucnąć i strzelić pod nią. Zagralibyście w takiego RPG CS-owego, co? Ja bym sobie spróbował. <laughs> Jakaś taka historia, jakiś taki single player CS-owy. To by było ciekawe. Idziemy dalej. Co tym razem?
You haven't forgotten about headshots, have you? We set up this test to demonstrate location damage. Pick up both weapons and let's get started.
Location damage. Czyli się będę dowiadywał, że w niektóre części ciała
Check your weapon for a second. These targets will show you how much damage is done in each location.
pokaże mi, ile obrażeń zabiera strzelanie w dane obszary.
Unsurprisingly, shooting someone in the foot is not very effective. The chest is better, but the highest damage is done by a headshot. Take out these two targets and we'll begin the test.
Najwyższe obrażenia są w głowę, potem w klatkę.
Nice headshot. Don't forget, shoot in short bursts.
Ale jestem dobry, zabiłem już dwóch! Dowiedzieliśmy się teraz, że można powiedzieć, okej, teraz jest coś na czas, odliczanie, o kurczę.
Try kneeling for additional accuracy.
Przesuwają się, halo.
You got it.
Kurczę.
Now we're going to see how fast you can do this. If you want, ignore the timer.
Teraz na czas. I dostałem pistolet jeszcze.
It's just for bragging rights.
Nie zabiliśmy go. Widzicie? No kurczę, trzeba heady walić.
Well done.
Aj.
You can switch to your pistol at any time.
Teraz pistolet, szybko! 5-7.
Nice work. That wood's going to be terrified to pop back up.
Na pewno mogłem być szybszy, ale jestem tutaj za bardzo skupiony na pokazywaniu wam.
Now let's head on over to the grenade range and see how you do against some plastic mannequins.
Także widzicie, już na samym początku uczymy się tak naprawdę tylko strzelać na początku w CS-ie. Nic nie ma w ogóle o niczym więcej, tylko dostajemy jedną broń, drugą, trzecią. I informację o tym, że możemy strzelać burstami, strzelać w headshoty, bo zabiera to więcej obrażeń. No i generalnie tyle. Ja w ogóle nie wiedziałem, że to jest taka rozbudowana mapa. Jakiś duży w ogóle obszar treningowy. Wygląda to ciekawie. Uhu!
We set up this field so you can play around with the high explosive grenades.
Bez nóg wszyscy.
Take your time, throw as many as you want.
Jesteście na jednej nodze. Akrobaci.
But before you can leave, you have to take out the mannequin in the cage. There are many different types of throwable weapons in the field.
Muszę zabić manekina w klatce.
For this test, we have one. It's the kind that goes kaboom. You like to make things go kaboom, don't you, son?
Kaboom. <laughs> Czyli co, muszę podnieść ten granat chyba. O, celownik mi się pojawił. I co, i muszę rozwalić tego w klatce, tak? W ten sposób, czy jakoś inaczej? Może trzeba odbić od tej ściany, co?
Nice job.
Tak jest!
Now let's go test your reaction time at the pistol range.
Co, to jest koniec? Tylko się nauczyliśmy, że można tak rozwalać z nade'ów i to jest wszystko? Powiedzieli mi, żebym poszedł coś pistol range, czyli chyba dalej mam iść. Tak się domyślam. Co tu jest? Mleko! Nie no, te grafiki z rozdzielczość po prostu tak marna, że nie wiem. <laughs> Co tu mamy?
This is about fast reaction times with the pistol. Pick it up and see if you can hit the two targets in under 5 seconds.
Szybki czas reakcji z pistoletem. A muszę go podnieść. Glock. Dobra, strzelamy do celów. Uwaga.
Nice. Now pick up the pistol again and do it one more time just for practice.
Teraz podnieś pistolet i zrób to jeszcze raz. Dobra, próbujemy. Co teraz? Będzie wiele na raz? <gasps>
And that was a flashbang. When you hear one coming, shield your eyes by looking away or blocking the line of sight.
To był flash, dowiedzieliśmy się. Patrzcie, ja już tak domyślnie się odwróciłem, a tu nas gra nauczyła, że możemy zostać oślepieni.
Let's try that again.
No nieźle i nawet ja tutaj, doświadczony weteran, nie zdążyłem się obrócić. Chyba że to było tak. Ha, teraz się udało.
Nice job avoiding that flashbang. For your reward, let's go blow something up.
Zobaczcie. Pełna profeska. Co, jeszcze raz? Coś tam powiedzieli blown something up, czy coś takiego? Czyli co, mam iść dalej?
Listen up. Now, unless you're a trader, you will not be planting bombs in the field, but we want you to understand what you're up against.
Tak, bomba, dobrze usłyszałem.
So pick up a bomb and head on over to bomb site A.
Podnieś bombę i idź na bombsite A.
Plant the bomb by equipping it and then using it. Now go ahead and plant it inside the blast shield.
Patrzcie, teraz nagle pojawiła się mapa. I się okazało, że ja jestem na jakimś bombsite. Co, tu mam iść zaplantować gdzieś bombę? Ty, no jaka śmieszna mapa. Nie pogralibyście na takiej? Bombsite tutaj w środku. No i co, plantujemy.
Good job on the bomb planting, trader. But you better hurry up. We just planted a bomb at bomb site B, and you only have seconds to defuse it. You can find the bomb site using your radar.
Mam teraz kilka sekund na rozbrojenie na bombsite B. O kurcze. Szybko muszę defować.
Hurry, hurry, that's a live bomb.
Krzyczeli, żebym się pośpieszył i rozbrajał. Patrzcie, jakich rzeczy się uczymy. Nie dość, że zaplantowaliśmy, to jeszcze musimy rozbroić, ale coś tu jest popsute, bo tamta nasza zaplantowana bomba nie wybuchła.
Good job. You know what would have made the defusing faster? If I'd remembered to give you the defusing kit. Yeah, a kit'll cut the time in half it takes to defuse a bomb.
Z defuse kitem bym rozbrajał szybciej. Swoją drogą, słuchajcie, zupełnie nie rozumiem, dlaczego ten samouczek nie jest po polsku.
Sorry about that. We're done here. Let's move out to the active training course.
Jest on całkiem spoko, można się jakichś podstaw nauczyć, ale powinien być po polsku. W sensie już naprawdę to nie jest problem, żeby ktoś to przetłumaczył i zrobił fajne, fajne głosy.
Here are all the guns available to you in the field. Sorry, but the suits will only allow us to use a few in training.
Wszystkie bronie. Dla mnie to by się to przydało jeszcze jakieś takie wprowadzenie do kupowania przed rundą broni, kamizelki, jakieś takie podstawy, co? Tego mi trochę w tym samouczku brakuje. I co teraz?
Now for a little fun where we put all the pieces together. I'm going to need you to pick up the handgun, a knife, a grenade, and the primary weapon of your choosing.
Mam wszystko podnosić. Granat, broń. Co, iść.
When you're ready, enter the test area and let's see how quickly you can move through the course.
Powiedzieli, że teraz będę wszystko naraz testował.
Remember your training. Short, controlled bursts.
Czyli teraz jest jakiś kurs na czas. Tu mam iść? Co jest? Co mam teraz zrobić?
You need to clear each area before you can continue.
Kurczę, co tu się dzieje?
You cleared the first area.
Ja mam iść dalej.
Now's a good time to reload.
Halo. Nie, to jest mój. Ja muszę strzelać do przeciwników przecież.
Cleared. On to the next.
Jak mam, gdzie mam iść? Tu?
This course is all about speed. Keep at it.
Mówią cały czas, żebym szedł szybciej, że coś jest na czas. Halo.
Cleared. Go, go, go.
Go, go, go. Ty, to mi się podoba. Czekajcie, do tego nie mogę strzelać, nie?
Faster.
Jakieś flesze w ogóle, halo. Może z pistoletem będę szybciej biegł.
There you go.
Teraz tutaj.
Run with your knife out for added speed.
O, z nożem będzie szybciej.
That was a respectable time.
Ile mi to zajęło?
You can try the course again to improve that time, or you can join us in active duty because you made it.
38 sekund.
Good job. See you in the field.
A i mówią, że to jest koniec. Teraz mogę poprawić czas albo coś tam... No, słuchajcie, to spróbujemy teraz poprawić czas. Zrobić to jakoś bardziej na prędkości.
Hey, don't forget to grab some ammo.
Jazda.
You need to clear each area before you can continue. You cleared the first area.
Biegniemy.
You can move quicker by reloading during downtime.
Chyba to jeszcze i tak mi powoli trochę idzie, co?
But switching to your secondary weapon is always faster than reload.
To by można było fajnie zrobić zawody na czas, żeby to robić tutaj ten... To chyba lepiej jakbym z kałacha używał. Dobra, już będę wiedział.
Cleared. Go, go, go. Faster.
Tutaj nie przeładowałem.
There you go.
Ale chyba i tak będzie szybciej, co? Nie, prawie ten sam czas mi, co mi wyszedł, co na początku?
Nice. You just beat the course record.
Tylko 3 sekundy szybciej? Nie, no nie podoba mi się to. Dobra, Mervo teraz.
That was a respectable time.
Już mniej więcej pamiętam. Przechodzę to ostatni raz już teraz, żeby nie było.
You can try the course again to improve that time. You need to clear each area before you can continue.
No, jeszcze?
Cleared the first area. Now's a good time to reload.
Co jest? Jeszcze ktoś? No nie, no to już teraz będę spowolniony.
Cleared. On to the next.
To mi się nie podoba.
This course is all about speed and accuracy. Cleared. Go, go, go. Faster.
To mi się nie podoba, no. Trzeba przeładować, bo tu zaraz będę znowu strzelał.
There you go.
Kurczę, gdyby nie tamto spowolnienie na początku, to byłoby lepiej. No widzicie, Mervo tutaj nie za dobry jest w takich zabawach na czas, ale co, domyślam się, że to jest w takim razie koniec całego samouczka.
All right, all right. You are getting this down. You can try it again or leave at any time. Don't worry, my heart won't be broken.
Podoba mi się, powiem wam, że wszystkiego się tak naprawdę nauczyliśmy.
You can return to the Geo Test Center at any time and repeat just this.
Naciśnięcie OK.
Goodbye.
Zalecamy ci potrenowanie lokalnie z botami w trybie uproszczonym. No fajnie, tylko nawet nie pokazali, jak to włączyć, więc teraz ktoś musiał wchodzić tu, uproszczony, coś tam, trening z botami wyszukiwać, więc to też nie jest tak za fajnie. No ale kurczę, według mnie przede wszystkim powinno być po polsku ten cały kurs szkoleniowy zrobiony. A oprócz tego spoko, można by zrobić nawet fajne zawody, robienie na czas tej ostatniej zabawy. Ale to za każdym razem by mi się nie chciało robić całego kursu szkoleniowego, żeby się dopchać do tego potem na czas. Może są jakieś mapki z tym? Może coś takiego porobimy, co? <laughs> Dajcie znać, jak wam się to podobało. Czy przechodziliście w ogóle kiedykolwiek ten kurs szkoleniowy? Czy jest on według was fajnie zrobiony, czy nie? No taki film zupełnie inny, ale chciałem sobie sprawdzić, przetestować, co tutaj w tym CSGO po prostu mamy jeszcze innego, nie? Ten kurs szkoleniowy przykuł moją uwagę. Dzięki wszystkim za oglądanie. Łapka w górę, jeśli wam się podobało, subskrypcja, jeśli jesteście nowi. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!